Cześć chłopaki!
Siema.
Cześć. <laughs> Siema.
Siema.
Siema. Słuchajcie, dekorujemy salę dla Krzyśka. Sytuacja jest taka, że ta sala jest ogromna, więc wymyśliłam, że będziemy ją dekorować drzewami. I 5 sztuk musi stanąć na ścianie za stołem młodych. Dobra, uwaga na sufit!
Dobra, się.
Tak, żeby się nie połamały, żeby liście nie spadły. 7 na jedną stronę, 8 na drugą. Jedno bym postawiła pod tą ścianę, bo ona jest łysa. Czekajcie, zobaczę, czy tu się zmieści.
Praca szła szybko, sprawnie, było wesoło. No podoba mi się praca ze strażakami, mogłabym być komendantem.
Ale jak wy mnie chcecie brać?
No od tyłu tak.
Jezu! Słuchajcie, zaraz spłonę, spalę się tutaj. Tak, na to liczę właśnie.
Trzymaj go za czapkę. tutaj.
Ale Poczekaj, chodź ty mnie trzymaj, bo ja się boję go tak obciążyć.
No, proszę bardzo.
Ej, a ty mnie trzymaj tu.
O Jezu, kochany.
Poczekaj, a czemu ty akurat mnie wziąłeś?
Naprawdę jesteś lekka.
Poczekajcie, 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 nie chcę zginąć. Tak, ten wybieram, ale komfort.
Dobra.
<laughs> Powiem ci, siedzenie podgrzewane.
Praca na
<laughs> Czekaj, czekaj, dobra. Para! Ale teraz tam w lewo, w lewo idziemy. Tam idziemy. Ale bomba jest sterowanie z góry.
Uważaj na żyrandole tylko.
Tu, tu, tu. O, bombowo. Ale czad. Czy ja mówiłam, że kocham moją pracę? Kocham jeszcze bardziej. Dobra.
I ostatnie!
Czekaj, czekaj. Nie, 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 błagam.
Trochę jestem nieufna w stosunku do mężczyzn, którzy po 5 minutach znajomości chcą mnie jednak wziąć na barana. <laughs> Ale wyszło dobrze.
Przed nami kolejne zadanie. Chcę, żebyście mi pomogli napleść te kryształy na żyłkę. Także tutaj podwójny supełek, żebyśmy mieli pewność, że to nie spadnie. 30 cm żyłki, bo tym będę dekorowała potem drzewa. To możecie się podzielić. Ktoś tnie żyłkę, ktoś...
Dobra, ja będę ciął żyłkę, bo mi to nie wychodzi.
Nie umiesz w dziurę trafić?
Poczekajcie, bo zaraz będę miała tylko żyłkę pociętą i nic nie będzie nawleczone.
To jest niewykonalna robota.
Coś się popsuło. A nie ma jakiegoś łatwiejszego zadania dla nas? Czemu ja związałem dwa końce?
Widzę, że z drzewami mieli nieraz do czynienia, ale za to moje kryształki to było wyzwanie.
No dobra, słuchajcie, gotowe.
Udało się.
Powiem wam tak, sprawdziliście się w precyzyjnej pracy, sprawdziliście się w ciężkiej robocie.
Jest siła, jest moc.
No, jesteście super.
Ty też.
O! Dobra. No?
Jeszcze kot został na drzewie.
Jezu, ratunku! Nie, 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 nie.
Ci szaleni strażacy zdradzili mi, że jutro w kościele utworzą dla młodych szpaler z toporków. Zapowiada się iście strażacki ślub.
Ratunek! Ratunek, potrzebuję pomocy, dzwonię po straż. <laughs> Fajnie było z wami pracować, piona. Nara!
Nara!
<laughs>